Głosami. Za chwilę tutaj zostanie tylko jedno zdjęcie, zdjęcie tego, kto wygra czwartą edycję The Voice Kids. To co, czy to jest ten moment, kiedy możemy ogłosić światu?
To jest ten moment.
No to proszę Państwa, uwaga. Za sprawą waszych głosów, bo tak chcieliście, bo tak wybraliście. The best of the best czwartej edycji The Voice Kids to... Ale mi serce wali.
Mi też <laughs> nie mogę już.
Mówcie.
O, Tomek.
Proszę Państwa, tym kimś jest...
Dawaj.
Tomek!
Jeszcze moment. Sara Ego James! Sara Ego James, zwyciężczyni czwartej edycji The Voice Kids!
Gratuluję.
Sara Ego James z kontraktem płytowym, ze statuetką. Niesamowite. Sara, chodź. Chodź, stań tu w centralnym miejscu sceny i przyzwyczaj się do niego. Ono zazwyczaj będzie twoje. Jak się czujesz, kochana?
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Okej.
Nie mów do mnie teraz!
Ja nie, może ja nie będę.
Okej. To pooddychaj sobie spokojnie, daj się nam napatrzeć, złap oddech, bo my liczymy, że tu jeszcze dzisiaj zaśpiewasz. Sara, czy właśnie spełniło się marzenie?
Tak.
Spełniło. Mamy i taty też?
No, oczywiście.
Sprawdźmy. Mamy i taty też? Ich też zatkało. Sara, zaśpiewasz nam, prawda? Bo nawet jak człowiek wzruszony, to śpiewać łatwiej niż mówić. Zaśpiewa?
Nie mogę się już doczekać, Sara, kochana, bo żebym cię tak uścisnęła. Możesz położyć tą statuetkę sobie tutaj, żeby, wiesz, gdzieś była blisko ciebie.
Tak. I twój kontrakt chłopaki dostarczą do garderoby, będzie tam na ciebie czekał, będziesz mogła podpisać. A teraz my z Idą, Mateusz, przyłączysz się, będziemy twoim chórkiem. Uwaga! Przed państwem zwyciężczyni czwartej edycji The Voice Kids, Sara Ego James!
Sara Ego!
Brawo!
I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the